Mobula 8, bo o niej dzisiaj będzie mowa, to taki trochę tiny whoop na sterydach. I nie jest to stwierdzenie przesadne, ponieważ porównując ją do innych tiny whoopów, to jednak jest to jednostka dosyć sporych rozmiarów. I mierzy ona 85 mm, licząc od silnika oczywiście do silnika po przekątnej, więc porównując ją z innymi klasycznymi tiny whoopami, które zazwyczaj mierzą około 65-75 mm, jest to relatywnie dosyć spora jednostka latająca. Jest ona również dosyć ciężka, ponieważ z uwagi na to, że na tym egzemplarzu mieści się kamerka DJI Airunit O3 oraz TBS crosfire, to masa tego drona wynosi bez akumulatora około 85 gram, więc porównując do innych analogowych tiny whoopów, jest to jednak dosyć sporo. Natomiast jeżeli wrzucamy sobie tutaj jeszcze jakiś pakiet LiPo, na przykład w tym wypadku ja latam na Airline'ach o pojemności 550 mAh, to masa wzrasta do 115 gram. To oczywiście jest wciąż bardzo mało, jakbyśmy sobie mieli porównać chociażby z takimi pięciocalówkami, jak mam za sobą, czy nawet cinewhoopami. Ale porównując do tej klasy Tiny, jest to już jednak dosyć spora napakowana jednostka latająca. Co do konkretnie tego egzemplarzu. Moi drodzy, tak jak wspomniałem, mieści się tutaj na pokładzie kamerka DJI Airunit O3, która jest w stanie zarejestrować obraz z maksymalną rozdzielczością 4K w 120 klatkach na sekundę, więc to jest naprawdę bardzo dobry rezultat. To jest rezultat tak naprawdę, który mogliśmy osiągnąć do niedawna tylko na dużych dronach, chociażby właśnie tak jak za mną na takim Marku piątce, czyli klasycznej pięciocalówce. Teraz już na szczęście pojawiły się pierwsze Tiny, gdzie instalacja tej kamery jest możliwa. Z tego co pamiętam, pierwszy model wypuszczony na rynku to był Pavo Pico, który podjął się takiej odważnej operacji montażu tej kamerki cyfrowej. Pojawiła się również teraz Mobulka, która naprawdę, naprawdę sobie fajnie lata, nawet z tą ciężką kamerą. Dodatkowo, tak jak już powiedziałem, na tym konkretnym egzemplarzu zamontowany jest TBS crosfire, ponieważ około 80% moich dronów opartych jest o ten system, ale jeżeli na przykład posiadacie Express LRS, to nie musicie się martwić tutaj o nic, ponieważ jako Płyta główna, czyli HappyModel, posiada wmontowany ten system. Jest to płyta zintegrowana z kontrolerem lotu oraz kontrolerem prędkości i na niej również właśnie mieści się system Express LRS. I to bardzo dobrze, bo jak ktoś właśnie lata na tym systemie, to już nie musi się martwić o konkretne dodatkowe jakieś moduły. Co do mobulki. Na pokładzie tego statku mieszczą się takie malutkie silniczki 1103 do 11 000 kV. Zamontowane są tutaj również śmigła trzyłopatowe od firmy Gefman o wielkości 2 cali oraz skoku 23. Dobre śmigiełka, aczkolwiek w moim wypadku już trochę sfatygowane, ponieważ już nim sporo latałem po domu, ze względu na to, że naprawdę ten dron daje sporo radości z latania. Niestety również ta jednostka posiada pewne minusy, a jeżeli chodzi o minusy, to sposób zamontowania kamerki frontowej, właściwie to tego obiektywu. No jak wiadomo, obiektyw od DJI Airunit nie jest tanim komponentem i w momencie, kiedy sobie go zniszczycie, musicie się liczyć z wydatkiem kosztu 450 zł, a ten obiektyw jest narażony niestety na zniszczenia. Dlatego w moim wypadku wylądował taka przysłona obiektywu, która tak naprawdę kosztuje niewiele. Możecie sobie kupić taką soczewkę za 20-30 zł i ona spełni pokładane oczekiwania, czyli ochroni wasz obiektyw przed zniszczeniem. W tym wypadku już raz mi ta soczewka odpadła, ale uchroniła obiektyw przed zniszczeniem, chociażby jak to miało miejsce w moim Marku 5, gdzie niestety latając nad morzem wywaliłem w glebę, no i musiałem wymienić tą kamerkę i niestety 450 zł mnie to wszystko kosztowało. Niestety minusem również tej jednostki jest to, że ten moduł lubi się przegrzewać. Latając z klasycznymi dronami na zewnątrz, no to jednak schładzacie ten moduł ze względu na to, że najczęściej jest trochę chłodniej, więc moduł jest relatywnie dobrze chłodzony. Latając w temperaturze pokojowej po domu, po mieszkaniu, ten moduł lubi się przegrzewać i jeżeli przelatacie ze dwa pakiety lipo, musicie sobie zrobić przerwę, ponieważ no niestety on jest już wtedy tak gorący, że nie nadaje się do dalszego lotu, a można go niestety spalić, więc radzę po dwóch przelotach zrobić sobie krótką przerwę.
Na pewno niestety również minusem tej konstrukcji jest fakt, że jeżeli zejdziecie z napięciem na celach poniżej 3.2, to kamerka się rozłącza i w momencie, jeżeli na przykład latacie na zewnątrz i doszłoby do utraty takiego sygnału, niestety może się okazać, że tego drona już nie znajdziecie, ze względu właśnie na to, że nie będziecie mieć odglądu w goglach waszych, a także ze względu na jego rozmiary, ponieważ on jest bardzo mały, jak wpadnie w trawę, no to będzie go naprawdę ciężko znaleźć. Jeżeli latacie po pomieszczeniach, no to znajdziecie sobie go, bo mniej więcej wiecie, gdzie on wylądował, więc nie będzie z tym problemu. Także zachęcam Was, żebyście zwracali na to uwagę, że jeżeli kończy się napięcie, no to jednak warto wylądować gdzieś blisko, bo będzie problem, żeby go znaleźć. Także w większości tyle, jeśli chodzi o ten egzemplarz. Bardzo udana jednostka z fajną kamerką i wciąż w kompaktowych rozmiarach. Także jeżeli będziecie zainteresowani tym egzemplarzem, mogę Wam go polecić z czystym sercem. Nawet można sobie nim polatać w akro na zewnątrz, mimo tego, że czasami oczywiście ma tendencję, żeby wpaść w propłosz ze względu na rozmiary oraz typową budowę, ale i tak, i tak daje sporo frajdy, nawet tak jak mówię, latając w trybie akro na zewnątrz. Jeśli chodzi o ten egzemplarz, to na sam koniec powiem tyle, że można go dostać o 3-4 stówki taniej, kupując bezpośrednio u producenta. Pod spodem zamieszczam Wam link, gdzie można dokonać takiego zakupu taniej. Ja się z Wami już żegnam. Na sam koniec jeszcze zrobię kilka wrzutek z lotu tym dronem, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak to wygląda. Nie jestem jeszcze jakimś bardzo wprawionym pilotem w dronach typu tiny, ale naprawdę, naprawdę zajawiłem się i bardzo dużo przyjemności mi sprawia latanie tym dronem. Także dzięki za Waszą uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!
Bing bing da bam bam ba dum bam bam ba dum bum bum ba ba bam bam bum.
What's going on?
Ding ding. Ding ding. Bam bam. Ding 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 bam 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 ding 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 bam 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 ding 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 ding. Ding ding.